Siema, ja jestem XadrasPlay. Dzisiaj serio wejdziemy do opuszczonego kibla. Skakałem sobie na materacu. No, teraz czas na coś, co, na co wszyscy czekali od jakiegoś tygodnia, czyli opuszczony kibel. Ło, serio, trochę się cykam. No ale dobra, no. Skoro obiecałem, że wejdę, to wchodzę. Jestem, koniec odcinka. Nie no, żartuję, wchodzimy. Jak możecie zauważyć, idę właśnie korytarzem. No, jesteśmy w opuszczonym kiblu. Pierwsze drzwi. Nie będę tutaj pokazywał wszystkich drzwi, tak po kolei, ale tak to wam pokażę. Dobra. No to cały odcinek był, bo e, nie chciałem tutaj jakoś długo, ale słuchajcie. Jak będą tutaj trzy łapki w górę, zejdę na sam dół bagna, a więc trzy łapki w górę i wchodzę, i wchodzę do bagna. Znaczy na sam, na sam dół bagna. Dobra, to na razie i pa pa.